Ogólnie sprawa niedaleko wyglądała tak, że widziałem Kozako. Co ja wtedy zrobiłem? Uciekłem, bo gonił mnie, gonił, więc szybko uciekam, uciekam. I aż muszę do swojego domu. Jak byłem w swoim domu, zamykam szybko drzwi. No i stoję tam. Szybko zchillowałem się już na kanapie, bo zakluczyłem sobie drzwi, a w plikach Kozako! Uciekam dalej, dalej swojego domu, opuszczam go. Muszę uciekać. On mnie prześladuje dalej. Na szczęście znalazłem jakąś knajpę, bo byłem tak głodny i mogłem tam jeść. Uciekam dalej, tak do Polski, tak do Japonii. Musiałem zamieszkać też w śmietniku, ale wtedy sobie przypomniałem, że Kozako mnie nie gonił, on w Polsce, a ja w Japonii. Co ja teraz robię? Moja kariera będzie teraz w Japonii. Co ja zrobiłem? On mnie w ogóle nie prześladował. Brak profitu.